Od, od e, Borderu, no właśnie. No, bo Nie, kurwa. Nie, kurwa, tu? kurwa, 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 kurwa. No kurwa! to już jest dobrze. Ej, e, tutaj jest ta góra. Jest górę, na górze. No górę, starczy. Na na tej górze, proszę. Was. Dobra. Dobra. To, Dobre. To, będzie, to będzie dobry pomysł. Lawę no. się wyleje i nie przejdą! Nie przejdą! Nie przejdą! O, nie przejdą! Nie. Dobra, tu! Tu! Nie, tu gdzie jest ten Ej, stone patrz, taki. Patrz, patrz, patrz! Patrz i płacz! Nie biją się do nas! Patrz, Pacz, patrz, i patrz i płacz! Daxter Tu był! Tutaj! Daxter tu był! Tutaj! <laughs> yeah, chujowe! Dobra. Nie gdziekolwiek Dobra, to. No dawaj, no, dawaj, dawaj. cześć! Piszemy!

tu no tu jest kanion! się jest Jestem w kanionie! Na którym poziomie? Do 38 jest kanion. Nie, kurwa. Kurwa! No nie! Ja Idę zapalić. Dobra, zapraszam, no, Muszę mieć równo te diaksy. Tak. <noise> to. Nie, proszę, nie kupujesz, to bo wy mnie zabijesz. Dawaj te diaksy. No dawaj, te diaksy. No. dawaj te diaksy. No dawaj to szybciej. No debilu. Aha, ja mam dwa diamenty do, za dołączenie. No, dwadzieścia no. Jeszcze kurwa. Dołączenie to dia dwa diamenty. No tak. Co? No Masz. Jakos. Jezu Kania. Uff, ma pan dowód?

Liga się to macie! Liga łejczór! Liga nie! Ja tu spadę, ja! Bumy kurwa! Bumy! Co? Bumy! Gdzie? Trzech bie... O kurwa chyba. Nie, bo mnie nie widzieli. Ale co to jest? Nie żartowałem, nie ma, bo mu żartowałem, nie ma. Ja się wykopałem, idiot. Hehehe! Ficha ładźcie o Wojtek! Zakoblujesz no kurde, zakoblujesz! Na pendem? No, no. no. Na stronie Na pendem? No mała informacja. Mamy Na kanion w Na pendem? Na pendem? Na boch! Oh, yes. yeah. boch Na pendem? Kopuje się. Kopuje się. Jak zobaczę tam cuda nie widzę, to cię zapie... Co to jest? Kurwa. To jest kanion w kanionie kurwa! Nie! Nie kurwa! Gdzie jesteś? Panda, tak, to zobacz tu! Nie! Nie! nie. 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 Ha-ha-ha. <laughs> <laughs>